Spotkania. Twierdzę, że widowisko mogło się też podobać licznie zgromadzonej publiczności. Bardzo fajnie dopingującej. Atmosfera w Gorzowie jak zwykle jest rodzinna. A i tak też było tym razem. Także gratulacje, bo to jest Gorzów e, z kolebką koszykówki w Polsce i życzę Państwu, żeby to się jak najdłużej utrzymywało. A załatwiły nas, mówiąc takim językiem a, potocznym, załatwiły nas e, zawodniczki, które, które e, muszą to robić ze strony gorzowskiej i to, to zrobiły. Ja uważam, że z naszej strony na tyle, ile mogliśmy się postawić zespołowi z Gorzowa, zrobiliśmy. A uważam, że każdy mecz, który, e, który gramy, a zakończyliśmy e, pierwszą rundę, uważamy, że to jest, ta pierwsza runda dla nas jest e, wielkim doświadczeniem i wielką lekcją i czas najwyższy, żeby w tej drugiej rundzie, e, w tej drugiej rundzie już e, pomału niektóre mecze wygrywać, wyciągać. A już powinniśmy być na tyle już doświadczeni i obyci, w sensie wiemy, czego się możemy spodziewać w Ekstraklasie, że już powinniśmy albo sprawiać niespodzianki, albo z zespołami, które są w naszym zasięgu, wygrywać. A dzisiaj, gdybyśmy grali z Widzewem, byłbym spokojny o wynik, bo uważam, że jeszcze oczywiście będzie analiza wideo, która, na, która prawdę powie, ale, ale z przebiegu spotkania uważam, że jestem bardzo zadowolony, tym bardziej, że a, Megan i Christian i Jasmine Perkins wchodzą już na taki poziom, który, e, który prezentują na, na treningach, ale tu się trochę zderzyły z polską rzeczywistością. E, I podwójne praktycznie treningi z nimi, z trzema Amerykankami, bo stać nas na takie Amerykanki, jakie są, więc musimy z nimi bardziej, bardziej pracować. Mam nadzieję, że zaraz nas wyniosą trochę na wyższy poziom, ale cieszy, cieszy mnie również to, że e, dzisiaj zawodniczki, które w zeszłym sezonie grały w pierwszej lidze, e, wykonują mniej e, głupot, chociaż tak i tak mamy lekkie, mamy lekkie przestoje, co dzisiaj Gorzów skrupulatnie, jak i inne zespoły skrupulatnie to wykorzystują, ale dzisiaj tego przestroju było, było mniej. Mówię o zbyt łatwych straconych punktach w ataku, w ataku i za chwilę a, trzy straty, e, przepraszam, w obronie i za chwilę trzy straty z naszej strony w ataku. I to przy takich meczach wyjazdowych, przy, przy takich drużynach doświadczonych i bardzo dobrych jak Gorzów, no kosztuje, e, mm, kosztuje przegranie e, meczu. A
Gorzowa.
Tyle z mojej strony.
E, tak jak trener powiedział również, mam nadzieję, że się widowisko podobało. Stawiały, sta, starałyśmy się stanąć i dać jakiś... E, postawić się zespołowi przeciwnemu. Udało nam się do pewnego momentu, jak zwykle. Trzecia kwarta, musimy mocno popracować nad trzecią kwartą, bo to niestety nasz jest demon. W każdym meczu mamy przestój w trzeciej kwarcie i przede wszystkim to, e, to zadecydowało, że prowadzenie skończyło się tak wysoko. E, ale cieszymy się właśnie z tego, wyciągamy wnioski teraz po tej pierwszej rundzie, e, że zaczyna to wyglądać coraz lepiej. Też nasze koleżanki, które przyjechały zza oceanu, zaczynają też się wdrażać w nasz zespół, więc z tego się cieszymy i mam nadzieję, że druga runda coś wygramy i e, będziemy mogli się cieszyć ze zwycięstwa.
Tutaj powiedzieliśmy wcześniej, mecz był ciekawy. Myślę, że, że to też jest bardzo istotne, dlatego ta hala żyje, tętni i, i ludzie przychodzą, bo ludzie chcą widowisk i na pewno też i zwycięstw. Czwarte zwycięstwo w tej kolejce, no w tym dzisiejszym meczu, jakbyśmy kontrolowali ten mecz po raz pierwszy w tej rundzie, e, jakby nie było takiej może mocnej obawy z mojej strony o wynik. Nerwy czasami wynikały z tego, że traciliśmy koncentrację i swój taki timing meczowy, ale to też przez to, że ostatnio mieliśmy bardzo ciężkie mecze, ograniczaliśmy się do podstawowej szóstki graczy i teraz każde wejście następne również powoduje te zachwianie takiej, takiej pewności siebie. No ale są mecze, które trzeba dawać młodzieży do pogrania. Założyliśmy sobie, że jeżeli będzie okazja, na pewno wszystkie dostaną szansę. Fajnie, że taka okazja się stworzyła. Podstawowy skład wypracował ponad dwadzieścia punktów przewagi i dlatego też można było spokojniej patrzeć na tą młodzież nawet w ilości, nawet w momencie, kiedy popełniały błędy. No kiedyś się muszą uczyć i to jest, myślę, że taki mecz, który gdzieś myślę, że zapamiętają i, i, i na pewno przyniosą korzyść, bo nie, nie czarujmy się też z szóstką całej następnej, znaczy rundy, czy nie następnych meczy z szóstką też nie możemy grać, także cieszę się, że taka szansa zaistniała. No nie wszystkie je wykorzystały, ale, ale jest okej. Trochę dzisiaj graliśmy inaczej, inną koszykówkę, graliśmy bardziej pod kosz i stąd też duży wynik punktowy graczy wysokich, a mniej jakby rzucaliśmy z dystansu. Ostatnio cały czas rzucaliśmy ponad dwadzieścia, prawie trzydzieści rzutów, a tym razem tylko dziewiętnaście, na trochę słabszej skuteczności. Cieszę się, bo te cztery zwycięstwa jakby dają nam cały czas szansę. Teraz będę, nie wiem jakie są wyniki jeszcze, nie wiem jak Widzew ze Szczecinem.
Szczecin wygrał.
Szczecin wygrał. No niedobry dla nas wynik, no ale no trudno, musimy cały czas gonić. Za tydzień mamy bardzo istotny mecz, minus sześć, musimy odrabiać nie tylko zwycięstwo, ale również te małe punkty. Także kilka chwil oddechu i zaczynamy pracę pod kątem Szczecina.
Tak? To jest nasza, dzisiaj uważam, bolączka. Jeżeli lepiej będziemy grać w obronie, to będziemy To, to będziemy mieć mniej problemów, <clears throat> bo w ataku zawsze sobie wykreujemy, poradzimy, uważam. Dobry mecz wszystkich zawodniczek. Dziękujemy, dziękujemy za doping i walczymy teraz cały tydzień, przygotowując się na Szczecin.
Dziękuję.